Siemanko, lecę dalej z tym placem zabaw śmietnikowym. Oddzieliłem tutaj już plastik, mniej więcej z góry, żebyście mogli tak fajnie sobie pogrzebać. Nie sprawdzałem, co jest. A to? Jest jakieś sygnowane. Zenkera. Made in Germany. Dobra, nieważne. Ale tu oddzieliłem tak, że możemy sobie już pogrzebać i jest na pewno, że będziemy mogli nagrać ten worek, co w tym worku jest. Zobaczcie. To jakieś tajemne rzeczy mogą być. Ciężkie. Książki. A może coś będzie, nie wiem. Tam jest następny. Dwa worki. I co? O. A to, co to jest za PRL-ek? Wygląda mi może na PRL-ek. Tak w ogóle, to tutaj cały karton wkładów do odkurzaczy. Wyobrażacie sobie? Cały karton tego. Wszystko zaklastrowane, pełne. No i dobra. Zobaczmy, co tutaj jest. Pełno tego. Wkłady do odkurzaczy. Masakra. Co oni wyrzucają na te hasiaki? Pasuje do wielu, do wielu modeli. Cztery. Cztery są tutaj. No i zobaczmy, co dalej wyrzucili. Przechylimy teraz się na kolanko. Na kolano. O, tutaj karton już tak wziąłem, żebyście my wszystko widzieli na bieżąco. I zobaczmy, co tutaj mamy. Nie ma złota? Nie ma. Potem zrobimy ten worek. Pierw zróbmy delikatnie tu. Wszystko trzeba sprawdzić. Potem to sprawdzimy. Dobra. Sprawdźmy pierw. Tutaj to wszystko przyspieszona. Tutaj jakiś joypadów, bo robimy teraz portfele komisyjne. Nie ma nic. Ja tutaj nawet nie grzebałem, bo teraz taką formę właśnie. O, monetki. Łódeczka. Jeden. 20 eurocentów, magnesiki. Odłóżmy monetkę. Od prysznica chyba nowe, nie? Zobaczymy zaraz to. Co to jest? Monetka. Trochę zjeżdża to. O. Co to za kluczyk taki fajny. Ty. Jakiś dosłownie sygnowany, że tak powiem. Nie wiem, do czego może służyć.
Coś takiego. Ciężkie to. Weźmy. Co dalej? Kalkulator? A. Kosmetyki? Jak myślicie? Sprawdźmy. Coś brzęczy. O! A, to bryloczek. Już myślałem. Taki bryloczek. Spinka do włosów. Może być biżuteria. Delikatnie z tym. Zawias. No dobra. Ktoś drapał drapki. Z drapki drapał. Tu wszystko pod spodem widzieliśmy? Tak, myślę, że to jest jeszcze jakaś do papieru. Nic nie ma. Zobaczmy tutaj, a słoń taki. Fajny, słoń podniesioną trąbą. Zbieramy. Fajny. Weźmy. Coś tu dźwięczy, a tu. I cała ta. Cała z figurkami chyba, jak cię delikatnie. O! Ej, cała pełna figur takich. Weźmy to delikatnie. Delikatnie te torby. Lego. Wszystko. I tyle. Tu nic nie ma. Nie. Dobra. O. Nie, puste. Dobrze, bo jak chcieliśmy. Słuchawki jeszcze. O. Nowe słuchawki widać. Spakowane. Dobra, zobaczmy może te figurki nasze, a potem wrócimy dalej. Zobaczmy te figury, gdzie one są tutaj. Trzeba przejrzeć delikatnie. W ogóle zobaczcie następny odcinek, poprzedni, jak to się wszystko zaczęło. Masakra. Delikatnie. Zobaczmy, co przetrwało. Czy coś przetrwało z tych figurek, delfinek. Typowy delfinek nasz. Do kolekcji naszych delfinków różnych.
Słonik jest też. Fajny. Tutaj aniołka weźmiemy, zobaczmy. Ten ptaszek z PRL-u chyba jest, no nie? Patrzcie, te ptaszki z PRL-u na bursztynie chyba jest, ty on. Ale jadka. To on może być na bursztynie ten ptak. Na takim kawałku bursztynu, nie? Co ty myślicie? Zobaczmy dalej. Aniołek czy jest cały. Te kotki z nim. Coś takiego już było. Inne kolory chyba, nie? Te drewniane. Słoik tu jeszcze wyrzucili. Ten aniołek fajny. Aniołek dzwoneczek. Świetny stan. Fajnie. Staram się lepiej widać. Staram się lepiej widać. Zobaczcie. Słoniu. Hipopotam, a to? Ostatnia figurka to piesek, ale może być kolekcjonerski. Fajny piesek. Porcelany taki. I ten ptaszek jest ciekawy jeszcze. Z bursztynu. Chyba z bursztynu. Bo tam by w środku był zatopiony coś by było. Nie wiem. Zobaczymy to na bazie. Ale fajne słuchawki. Kluczyk w tym odcinku. No i co? I lecimy. Tam nic nie ma? Wisiorek. Lecimy dalej. Lecimy dalej.